Take my mind and take my pain, like empty bottle takes the rain, and heal, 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 and take my past and take my sins, like an empty soul takes the wind, and heal, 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 and tell me something last, and tell me something last, and take my heart and take my hand, like ocean takes the dirty sands, and heal, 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 and take my mind and take my pain, like but empty bottle takes the rain, and heal, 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 and tell me something last, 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 and take my heart and take my hand, like an ocean takes the dirty sands, and heal, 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 heal.
Oddaję teraz głos pani dyrektor.
Serdecznie dziękuję nauczycielom naszej szkoły za troskę o dzieci oraz pracę na bardzo wysokim poziomie. Skutkiem tego są wysokie wyniki nauczania i wychowania. Na zakończenie roku szkolnego wręczę nagrody dyrektora szkoły za Szczególne osiągnięcia w pracy dydaktycznej, wychowawczej i opiekuńczej, za promowanie wśród uczniów pięknych postaw oraz przybliżanie wychowankom świata wartości. Dzieci rodzą się ze skrzydłami, nauczyciele pomagają im je rozwinąć. Nagrodę dyrektora szkoły otrzymuje pani Elżbieta Gliszczyńska oraz pani Danuta Stankiewicz. Pani Elu kochana, pani Danko, dzięki wam w szkole jest radośnie, mądrze, statecznie. Cieszę się, że mamy takich nauczycieli, uczniowie was kochają. Wszystkiego najlepszego.
Proszę Państwa, przepracowałam w tej szkole szesnaście lat. Zostawiłam tutaj część swojego życia, a przede wszystkim serca. Ta szkoła i wy Państwo jesteście wszyscy niezwykli. Dziękuję Pani dyrektor za ogromne serce, za wsparcie, za pomoc w różnych moich niekiedy trudnych sytuacjach prywatnych. Dziękuję całemu gronu pedagogicznemu za ogromne, za ogromną pomoc, serdeczność, na którą zawsze mogłam liczyć i za dobre chwile, za, mogłabym dużo tego wymieniać, za dobre chwile w każdym dniu przez te wszystkie, przez te wszystkie lata. Dziękuję Wam, kochane dzieci, młodzież, i życzę Wam zgodnie z tym pięknym cytatem: mierz wysoko, pokonuj przeszkody, zdobywaj góry, świat należy do Ciebie. Jakże piękne słowa. Życzę Wam, zdobywajcie jak najlepsze oceny, zdobywajcie, otrzymujcie po prostu jak najwyższe noty i bądźcie sobą. Życzę Wam wszystkiego dobrego, udanych wakacji i dziękuję również rodzicom za Za ogromne wsparcie w różnych sytuacjach, za y, dobrą współpracę. Nigdy nie narzekałam. Część z tych rodziców to my, byli moi uczniowie. I naprawdę zawsze będę o was pamiętać. To, że kończę pracę, to nie znaczy, że o was zapomnę, bo stanowicie dla mnie naprawdę bardzo ważną część mojego życia. Bardzo dziękuję.
Olimpia. Musicie podejść do pani.